Partnerem odcinka jest wydawnictwo Rebis, którego nakładem ukazała się książka Michała Wójcika Miasto Szpiegów – gra wywiadów w okupowanej Warszawie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku jedynym państwem, które wsparło Polskę swoimi żołnierzami w walce z najazdem bolszewickim, była Ukraińska Republika Ludowa. Jednak w tym samym czasie swoją opcję ukraińską mieli również Sowieci, a na okupowanym w trakcie wojny z bolszewikami terytorium Rzeczypospolitej zaczęła powstawać także Galicyjska Republika Sowiecka. Z historią nie ma żartów, ale dzięki Wam może mieć przyszłość. Jeśli czerpiesz wartość z naszych opowieści, analiz i podróży przez meandry dziejów, rozważ proszę wsparcie Kuriera Historycznego, bo historia nie tylko uczy, ona łączy. Dzięki Tobie może brzmieć jeszcze donoślej. Patronite, Buy Coffee To, wesprzyj na YouTubie, a wreszcie zakupy w sklepie Wokulskiego. Każda forma wsparcia, nawet symboliczna, pozwala nam tworzyć głębsze treści i zachowywać tempo, na które zasługuje historia. Dziękujemy naszym mecenasom za wszelką pomoc i możliwość rozwoju. Stosunki polsko-ukraińskie po zakończeniu pierwszej wojny światowej zapowiadały się bardzo źle. Już pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na terytorium tak zwanej Galicji Wschodniej proklamowano Zachodnioukraińską Republikę Ludową. To samozwańcze państwo ze stolicą we Lwowie naturalnie stało w sprzeczności z ideą powrotu niepodległej Rzeczypospolitej do swoich dawnych granic. Oznaczało to wojnę, którą zresztą zapoczątkowali sami mieszkańcy Lwowa, nie godzący się, by ich miasto stało się ukraińskie. Zachodnio-Ukraińska Republika Ludowa nie była jednak wówczas jedyną państwowością ukraińską, która wykuwała się w tamtym czasie. Na tak zwanej Naddniestrzańskiej Ukrainie już wcześniej pojawiła się Ukraińska Republika Ludowa ze stolicą w Kijowie, której przywódca, ataman Symon Petlura, dążył do stworzenia państwa obejmującego całą ludność rusińską. No i swoje państwo ukraińskie próbowali też stworzyć bolszewicy. Ukraińska Socjalistyczna Republika Sowiecka ze stolicą w Charkowie była w rzeczywistości realizacją planu Lenina, który poprzez tworzenie marionetkowych sowieckich republik sądził, że zdoła nie tylko odzyskać ziemię, które Rosja straciła w pierwszej wojnie światowej, ale też roznieci płomień bolszewickiej rewolucji na całą Europę, a może i na cały świat. Sowiecka Republika była jednak ukraińska tylko z nazwy. Jak wyraził to jeden z przywódców bolszewików na Ukrainie, Jurij Piatakow,
Ruch narodowy Ukraińców jest sprzeczny z interesem proletariatu.
Rok tysiąc dziewięćset dziewiętnasty przyniósł wiele ważnych rozstrzygnięć w kwestii państwowości ukraińskiej. Zachodnia Ukraina przyłączyła się do Ukraińskiej Republiki Ludowej i stała się po prostu jej zachodnim obwodem. To jednak spowodowało, że państwo Symona Petlury było odtąd w wojnie nie tylko z bolszewikami, którzy chcieli pozbyć się konkurencji dla sowieckiej Ukrainy, lecz także z Polakami, którzy chcieli odzyskać tak zwaną Galicję Wschodnią. To wojsku polskiemu udało się w lipcu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. W tym samym czasie wojska Petlury uległy nacierającej od wschodu Armii Czerwonej. Przywódca Ukraińskiej Republiki Ludowej musiał zatem wybierać, z którym z dotychczasowych wrogów dojść do porozumienia. Wybrał Polskę, bo bolszewicy nie pozostawiali mu tego wyboru. W sowieckiej Ukrainie nie było dla niego miejsca. Natomiast Józef Piłsudski zamierzał powołać formalnie niezależne państwo ukraińskie, choć tak naprawdę pod przemożnym wpływem Rzeczypospolitej, ale byłoby to państwo ukraińskie, w którym mógłby rządzić Petlura. Poza tym ataman widział w ciemnych barwach przyszłość Ukrainy pod rządami bolszewików. Ceną jednak porozumienia z Polską było zrzeknięcie się przez Petlurę terytorium Zachodnioukraińskiej Republiki Ludowej, co wielu zachodnich Ukraińców odczytało jako zdradę. Doszło zatem do paradoksalnej sytuacji. Zachodni Ukraińcy często woleli walczyć po stronie sowieckiej niż polskiej, w której dostrzegali głównego wroga. W lutym tysiąc dziewięćset dwudziestego roku część dawnych sił zbrojnych Zachodnioukraińskiej Republiki Ludowej przyłączyła się do Armii Czerwonej, tworząc Czerwoną Ukraińską Armię Halicką, w skrócie Czucha. To też nie odbyło się bez kontrowersji, bowiem tę decyzję oprotestował generał Michajło Omelianowicz Pawlenko, który przeszedł wraz z częścią żołnierzy na stronę polską. Sama Czucha z powodu szeroko zakrojonej indoktrynacji bolszewickiej i zwalczania przejawów ukraińskiego patriotyzmu uległa z czasem rozkładowi wskutek licznych dezercji. Zaciąg ochotniczy świadomych narodowo Ukraińców był jednak rzadkością w Armii Czerwonej. W połowie tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Sowieci kontrolowali obszar całej centralnej i wschodniej Ukrainy. Bolszewicy na tym terytorium przeprowadzili masową mobilizację. Ukraińcy, chcąc nie chcąc, musieli dołączyć do jednostek Armii Czerwonej. Znalezienie się po stronie Czerwonych często było też dziełem przypadku. W czasie wojny domowej w Rosji przechodzenie żołnierzy z jednej strony konfliktu do drugiej było nierzadko wynikiem chęci uniknięcia śmierci po wzięciu do niewoli.
W kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Rzeczpospolita Polska i Ukraińska Republika Ludowa podpisały układ sojuszniczy. Ukraina uznała polską władzę w Rusi Halickiej i części Wołynia. Polska zrzekła się ziem na wschód od linii rzeki Zbrucz do granicy Rzeczypospolitej z tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku. W maju tysiąc dziewięćset dwudziestego Armia Polska i Ukraińska wkroczyły do Kijowa. W czasie wyprawy kijowskiej Polakom poddały się dwie z trzech ukraińskich brygad Armii Czerwonej. Ponadto wojska Petlury powiększyły się o dwa pociągi pancerne, sformowano również Zaporoski oddział lotniczy, a nawet kureń marynarki wojennej. Od maja do lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku z polskich zapasów wojskowych przekazano formującej się armii ukraińskiej pięćdziesiąt trzy lekkie działa, prawie czternaście tysięcy rosyjskich karabinów, dwieście pięć karabinów maszynowych do czternastu tysięcy pocisków oraz prawie dwa miliony czterysta tysięcy nabojów. Jednak krótki okres pobytu wojsk sojuszniczych na naddnieprzańskiej Ukrainie nie pozwolił na przeprowadzenie poboru do Armii Ukraińskiej Republiki Ludowej, a zaciąg ochotniczy przyniósł marne rezultaty. Miejscowa ludność miała dość ciągle pojawiających się wojsk, białych Rosjan, czerwonych Rosjan, Polaków, a w końcu także Ukraińców. Nie widziano pomiędzy nimi większych różnic, bowiem pobyt każdej z nich oznaczał dla tutejszej ludności grabież, którą przeprowadzano na masową skalę. Tymczasem już piątego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Armia Czerwona przerwała front. Bolszewicy odzyskali nie tylko Ukrainę, lecz także zaczęli wkraczać na terytorium Rzeczypospolitej, gdzie przystąpiono do tworzenia republik sowieckich. Wśród nich znalazła się Galicyjska Republika Sowiecka. Było to pierwsze tworzone przez bolszewików państwo na terenach, które nie były wcześniej częścią państwa rosyjskiego. Zadanie to powierzono Komunistycznej Partii Ukrainy, a personalnie sekretarzowi jej Komitetu Centralnego Stanisławowi Kosiorowi. Miał on korzenie polskie, ale uważał się za internacjonalistę. ósmego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku utworzono Galicyjski Komitet Rewolucyjny zwany Galerewkomem. Na jego czele stanął Wołodymyr Zatoński, Ukrainiec z pochodzenia i komisarz polityczny czternastej Armii. Jego zastępcami zostali Michajło Baran, Fedor Konar, Iwan Niemojowski i Kazimierz Litwinowicz. piętnastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Galicyjski Komitet Rewolucyjny wydany w języku polskim i ukraińskim odezwie do pracujących całego świata, do rządów socjalistycznych republik radzieckich i do rządów wszystkich państw kapitalistycznych Ogłosił oficjalnie powstanie Galicyjskiej Republiki Sowieckiej ze stolicą we Lwowie. Stolica tego samozwańczego państwa nie została jeszcze zdobyta, dlatego urzędowano w Tarnopolu. Bolszewicy nie zamierzali rozgrzewać na nowo konfliktu narodowościowego na tych ziemiach, który ledwie co wygasł po niedawnej wojnie polsko-ukraińskiej. Zależało im przede wszystkim na rewolucyjnym konflikcie klas między biednymi a bogatymi. W kolejnych odezwach do Hucułów i całej biednej ludności Podkarpacia oraz do towarzyszy Galicjan wzywano do walki przeciwko polskim panom. Przy okazji też dokonano nacjonalizacji przemysłu, banków i majątków ziemskich oraz kościelnych. W ramach walki z przejawami nacjonalizmu zlikwidowano język państwowy. W dekrecie z pierwszego września tysiąc dziewięćset dwudziestego roku stwierdzono:
We wschodniej Galicji jasno widać kontrrewolucyjną rolę, jaką odgrywa tam nacjonalizm, który w rękach tak szlachty, jak drobnej burżuazji ukraińskiej przyjął formy walki przeciwko wyzwoleńczym zmaganiom proletariackich mas wschodniej Galicji. Stojąc na stanowisku, że władza radziecka nie jest władzą jakiejkolwiek narodowości, ale wyrazem dyktatury proletariatu bez względu na jego narodową przynależność, że pracująca ludność wschodniej Galicji ma mieszany charakter i nie używa jednego języka, Galicyjski Rewolucyjny Komitet ogłasza: Na terytorium Galicyjskiej Socjalistycznej Republiki Rad likwiduje się obowiązkowy język państwowy. Wszystkie języki używane przez ludność republiki są równoprawne.
Mimo tych deklaracji miejscowa ludność postrzegała Galrewkom jako władzę ukraińską. Przede wszystkim z tego względu, że większość jego działaczy miała ukraińskie pochodzenie, choć oni sami często nie uważali się za Ukraińców. Ponadto Polska była w ich propagandzie przedstawiana jako największe zagrożenie, ale miejscowa ludność ukraińska wcale nie darzyła sympatią bolszewickiej władzy. Okres okupacji sowieckiej naznaczył się powszechnym bandytyzmem, masowymi rekwizycjami i, co szczególnie oburzało, bezczeszczeniem świątyń, zarówno katolickich, jak i grekokatolickich, a także prześladowaniem duchownych będących liderami lokalnych społeczności. W tym samym czasie władze Ukraińskiej Republiki Ludowej ewakuowały się do Tarnowa, opuszczając pod naporem Armii Czerwonej Winnicę, Żmerynkę, Kamieniec Podolski i Stanisławów. W czasie tego odwrotu były dowódca strzelców siczowych Jewhen Konowalec namawiał Symona Petlurę do wycofania wojsk ukraińskich do Karpat i przepuszczenia kroczących na zachód bolszewików. Konowalec nie był zwolennikiem Sowietów. Uważał po prostu, że Polska tę wojnę już przegrała i należy zachować jak najwięcej ludzi i sprzętu, by stworzyć struktury do konspiracyjnej walki przeciwko bolszewickiej okupacji.
Petlura na to się nie zgodził. Według niego nie godzi się zdradzać sojusznika, a losy Polski i Ukrainy są ze sobą złączone. Ukraińscy żołnierze zatem nie wycofali się z frontu, nie wspomogli bolszewików, lecz ruszyli do walki z nimi. Wojska Ukraińskiej Republiki Ludowej zapisały piękną kartę w wojnie polsko-bolszewickiej. Poniosły one duże straty w walkach odwrotowych, zwłaszcza o utrzymanie linii Dniestru. Armia czynna U R L weszła w skład Frontu Południowego. Na szczególne uznanie zasługuje wkład szóstej Dywizji Siczowej pułkownika Marka Bezruczki, broniącej Zamościa. Miasto miało wówczas strategiczne znaczenie. Znajdowało się na styku dwóch operacji wojsk polskich, warszawskiej i lwowskiej. Stało również na drodze zmierzającej na północ armii konnej Siemona Budionnego. Jednak czerwonarmiści nie zdołali złamać oporu ukraińskich i polskich obrońców i zaczęli się wycofywać. Następnie oddział kozaków dońskich Esauła Wadima Jakowlewa wprowadził konarmię w pułapkę, co umożliwiło trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku rozbicie sił Budionnego przez polską jazdę w bitwie pod Komarowem. Korespondent wojenny Adam Grzymała-Siedlecki tak oceniał postawę wojsk ukraińskich.
Siła niewielka, ale żołnierz wytrawny i wprost znakomity. Bili się obok nas, jakby to był jakiś konkurs popisu. Nie drgnęli ani razu, a ich artylerzyści okazali się pierwszej klasy.
Po bitwie warszawskiej doszło do kolejnej polsko-ukraińskiej ofensywy. W połowie września po sforsowaniu Dniestru armia ukraińska rozgromiła oddziały sowieckiej czternastej Armii i opanowała obszar między rzekami Dniestr i Zbrucz. dziewiętnastego września wojska ukraińskie i polskie wkroczyły do Tarnopola, a dwudziestego siódmego września do Płoskirowa. Obydwie armie posuwały się sukcesywnie na wschód, a Ukraińcy dodatkowo powiększali swoje szeregi, by w końcu października tysiąc dziewięćset dwudziestego roku osiągnąć liczbę ponad czterdziestu tysięcy żołnierzy, z czego ponad dwadzieścia cztery tysiące to były oddziały bojowe. dwunastego października tysiąc dziewięćset dwudziestego roku polska jazda przeprowadziła zagon na Korosteń, zbliżając się na odległość około stu kilometrów od Kijowa. Jednak tego samego dnia zawarto rozejm z bolszewikami i ku wielkiemu zaskoczeniu, zwłaszcza Ukraińców, Polska cofnęła uznanie dla rządu Petlury i uznała sowiecką Ukrainę. Zobowiązała się do zaprzestania wspierania zagranicznych wojsk przymierzonych, w tym także wojsk ukraińskich. W konsekwencji drugiego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wydano polecenie opuszczenia terytorium Rzeczypospolitej przez tę formację. Mimo to, po przekroczeniu granicy z pomocą polskiego wywiadu oddziały ukraińskie wznowiły działania zbrojne przeciwko bolszewikom. Oddziały Ukraińskiej Republiki Ludowej były nieliczne i słabo wyposażone. Po kilku tygodniach zaciekłych walk ci, którzy przeżyli starcie z oddziałami Armii Czerwonej, ponownie przekroczyli granicę z Polską. Tam pod naciskiem Rosji Sowieckiej Polacy rozbroili Ukraińców i skierowali niedawnych sojuszników do obozów internowania. Takie potraktowanie żołnierzy Ukraińskiej Republiki Ludowej wzbudziło poruszenie w obozie piłsudczykowskim. Działacz P P S Tadeusz Hołówko mówił o zdradzie Ukraińców i zmarnowanej szansie na stworzenie propolskiego państwa ukraińskiego, jak przekonywał w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku na łamach pisma Przymierze.
Tylko dwa tygodnie dalszej wojny i wojska Petlury byłyby w Kijowie, a sowieccy negocjatorzy musieliby uznać niepodległą Ukrainę, gdyż chodziłoby wówczas o ratowanie samego bytu bolszewików.
Bulwersował również fakt, że delegacja polska na negocjacje traktatu pokojowego w Rydze cofnęła uznanie dla Ukraińskiej Republiki Ludowej bez żadnych warunków wstępnych, mimo że wytycznych miała to ewentualnie zrobić dopiero po ustępstwach granicznych na rzecz Polski. Jeszcze do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku trwała pacyfikacja na sowieckiej Ukrainie antybolszewickich ognisk oporu. Świadomi narodowo Ukraińcy, wyłączywszy tych z Zachodnio-Ukraińskiej Republiki Ludowej, w znakomitej większości poparli Polskę w wojnie z Rosją Sowiecką. Ale to nie oznacza, że w szeregach Armii Czerwonej brakowało Ukraińców. Większość z nich została tam wcielona siłą, a tym, którzy uwierzyli w komunizm, nie zależało na narodowym rozwoju żadnej Ukrainy i narodu ukraińskiego, lecz bolszewickiej rewolucji, co najlepiej pokazuje przykład Galicyjskiej Republiki Sowieckiej. Podobnie zresztą rzecz się miała z polskimi komunistami pokroju Feliksa Dzierżyńskiego czy Juliana Marchlewskiego. Niemniej większość ukraińskojęzycznej ludności nie przejawiała ani odczuć patriotycznych, ani miłości do komunizmu. Po wielu latach chaosu i wojen na tych ziemiach ukraińscy chłopi chcieli żyć spokojnie i mało ważne dla nich było, czy zapewnią to Ukraińcy, Rosjanie czy Polacy. osiemnastego października tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, w dniu wejścia w życie rozejmu w wojnie polsko-bolszewickiej, jeden z najwybitniejszych działaczy ukraińskich początku dwudziestego wieku, Jewhen Czykałenko, w swoim dzienniku napisał:
Teraz nie żywię jakiejkolwiek nadziei na możliwość zorganizowania choćby maleńkiego państwa ukraińskiego między dwoma silnymi sąsiadami, którzy starają się podzielić je między siebie, żeby zagarnąć bogactwa. Moje proroctwa się spełniły i teraz zgodnie z traktatem ryskim bolszewicy podzielili ją z Polakami. Jeśli bolszewicy przegrają i zastąpi ich reakcja albo demokracja, to i ona będzie sankcjonować ten podział. Nie wierzę, że naród ukraiński jest zdolny do organizowania państwowości, korzystając z anarchii w Rosji, która nastąpi przy zmianie władzy, ponieważ nie jesteśmy jeszcze narodem, a jedynie materiałem na niego.
Teraz więc Polacy będą uspokajać i polonizować swoją część Ukrainy, a Rosjanie będą próbować rusyfikować swoją. I taka sytuacja, taka głucha wewnętrzna rozgrywka będzie się ciągnąć aż do nowej ogólnoeuropejskiej katastrofy. Dlatego działania Petlury podejmowane w celu organizowania obecnie państwa ukraińskiego nawet na małym terytorium uważam za beznadziejne. Choć równocześnie ta walka popularyzuje ideę ukraińskiej państwowości zarówno wśród przedstawicieli własnego narodu, jak i na zewnątrz.
Sposób potraktowania w tej wojnie ukraińskich sojuszników ciążył na sumieniu głównego architekta polskiej polityki na tym kierunku. piętnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku marszałek Józef Piłsudski odwiedził obóz internowanych w Kaliszu. Głęboko poruszony powiedział wówczas do trzymanych tam ukraińskich żołnierzy: Ja was przepraszam, panowie, ja was bardzo przepraszam. Tak nie miało być.